Nowe limity podatkowe na auta spalinowe. Od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku wchodzi zmiana limitu wartości samochodu, który możesz wrzucić w koszty ze stu pięćdziesięciu tysięcy do stu tysięcy złotych. W tym samym czasie zwiększa się limit dla aut elektrycznych. Samochody elektryczne i wodorowe dostają nowy limit dwieście dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Co to oznacza dla firm? Trudniejsze decyzje przy zakupie samochodu, większe obciążenia przy autach spalinowych, a dla wielu firm realny problem finansowy, bo ceny aut wzrosły, a limit został obcięty o jedną trzecią. Zakup auta z wyższej półki może już nie wchodzić w koszty. A jeśli prowadzisz firmę, która opiera się na flocie, odczujesz to natychmiast. Co zrobić teraz? Sprawdź, jakie auta możesz jeszcze rozliczyć, przelicz koszty swojej floty i zastanów się, czy to nie jest ostatni moment na zakup samochodu przed wejściem nowych przepisów. Jeżeli chcesz być z prawem na bieżąco, obserwuj Szołajski Legal Group.